Siemano mordeczki na kanale Daniel Hodowca. Nie było dawno odcinka, za co naprawdę przepraszam. Idzie zamknąć kury czy nie? Tam się coś popsuło. Pokażę wam to z bliska, tylko tak, że wiatr nie był, no bardzo przeszkadza nagrywaniu w oglądaniu wam. Także więc no patrzcie, wiatr tutaj popsuł. Jutro pewnie rano będę nagrywał odcinek, no to to zobaczycie dużo lepiej. Także więc idziemy jak najszybciej do gołębnika. No i pokażę wam parę gołębi. Nie będę cię nagrywał, tylko idę. No, także więc idziemy do gołębi. No. Pokażemy wam, myślę, parę pawików. Kurczę. Dawaj szybko, szybko. Dawaj te pawiki. Podawaj, podawaj pawik. Dobra. No, także więc to jest pierwszy paw. Tego zakupiłem od kolegi Serdiusza. Kanał się nazywa Serdiusz Hodowca. Tam zobaczycie. No, także łapię drugiego, tamtego już można wypuścić. To jest drugi także zakupiony od Serdiusza. Pokażę wam dzisiaj wszystkie gołębie od niego zakupione. No, tu jest kolejny pawnik, też, pawik też jest bardzo ładny. Mi się w ogóle wszystkie gołąbki podobają, także więc no. No. No, dawaj to jeszcze kolejnego i to będzie ostatnie, no i da, da. A, dobra, no to tamten, tamtego podaj. No. Tu jest kolejny, także wam pokazuję szybko. To jest pierwszy bocian, jeszcze mamy jednego bociana, Krymka i pawia. To jest bocian. O, dzikus trochę. Dobra. To jest drugi bocian, to jest parka ogólnie. Do Serdiusza te gołębie przyszły skądś same. Co najśmieszniejsze. Także więc no, dalej idziemy. Tu jest czwarty paw. Także ładny ogonek ma chyba ten, ten ma chyba najlepszy ogólnie ogonek. No i teraz szybko jeszcze Krymka dawaj. No i tu macie Krymka. Krymek chyba... Krymek mi się poda chyba najbardziej ogólnie. Także więc no, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia jutro rano w odcinku.